Ostatnie spotkanie w tym roku formacyjnym to zaproszenie do podsumowania. Wybrałem na dzisiaj fragment z Ewangelii Mateusza z siódmego rozdziału, werset siódmy i ósmy. Brzmi on tak. Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Albowiem każdy, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a kołaczącemu otworzą. Jest to wezwanie do wytrwałej współpracy z Bogiem i zawiera w sobie Jezusową obietnicę skuteczności. W tym fragmencie z kazania na górze chodzi o pozyskanie dobrych darów, które przygotował dla nas nasz Ojciec w niebie. Ponieważ wdrażamy program Zostać liderem, pozostać sługą oparty na dorobku świętego Ignacego Loyoli, dlatego nieodparcie przypomina mi się jezuicki systematyczny rachunek sumienia. Ten rachunek sumienia, którego uczył święty Ignacy, to codzienna refleksja przed Bogiem nad swoim życiem. Proponuję więc przemyśliwać swoje życie regularnie i można to zrobić według tegorocznych dziewięciu tematów. Przejrzyjmy je. Pierwszy. Czy obrana przeze mnie postawa życiowa cechuje dobrego przywódcę? W jaki sposób się rozwijam? Bo święty Paweł mówi w liście do Tesaloniczan, żebyście tak postępowali, jak nauczyliście się tego od nas, by tak właśnie postępować i starać się przypodobać Bogu. I żebyście jeszcze lepiej postępowali. Po drugie, czy jestem gorliwy i nie cofam się przed dogłębnym poznaniem problemów ludzkich? Święty Paweł powiedział, abyście postępowali w sposób godny powołania, jakim zostaliście wezwani, z całą skromnością i łagodnością, z cierpliwością, znosząc jedni drugich z miłością. Po trzecie, czy podejmując działania świadomie służę Bogu poprzez sprawiedliwe postępowanie i pokorne poszukiwanie prawdy? Bo święty Paweł powiedział, cokolwiek robicie, z głębi duszy czyńcie jak dla Pana, a nie dla ludzi. Przecież wiecie, że od Pana otrzymacie w nagrodę dziedzictwo.
Po czwarte, czy walczę o swoje racje, czy szukam obiektywnej prawdy? Pismo Święte nakazuje: jeśli dzięki Duchowi żyjemy, to według Ducha postępujmy. Nie bądźmy żądni pustej chwały, nie drażnijmy się wzajemnie, nie kierujmy się zawiścią jedni względem drugich. Po piąte, w jaki sposób swoją miłością do Boga i do ludzi pokonuję wszelki lęk? Pan Bóg przecież powiedział: bądź mężny i mocny, nie bój się, nie truchlej, nie drżyj przed nimi, ponieważ Pan Twój Bóg idzie przed wami, z wami i wśród was, i nie opuści was, ani nie zostawi samymi. Po szóste, jak mogę lepiej pomagać ludziom? Bo Pan Jezus przecież powiedział: kto wśród was będzie chciał stać się kimś wielkim, ten niech będzie waszym sługą. Po siódme, czy w moich planach na przyszłość dosięgam wieczności? Co robię dla większej chwały Bożej? Święty Paweł przecież powiedział, abyśmy służyli Chrystusowi jako Panu, Królowi wieków. Po ósme, czy robię to, co do mnie należy, jako do przedsiębiorcy, czy też rozpraszam się na zadania, które powinienem delegować? Przypomnijmy sobie apostołów wybierających pierwszych diakonów, aby oni mogli wypełnić swoje zadanie. I po dziewiąte, czy jestem hojny, pamiętając o obowiązku gromadzenia sobie skarbów w niebie? Moi kochani, wracajmy do tych tematów systematycznie, aby kołatanie do bram nieba zwieńczyło otwarcie bram Królestwa Bożego na oścież. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.